Dzisiaj chcę mieć cię tylko dla siebie. Chcę, żeby wszystko odbyło się możliwie najdyskretniej. Zacząłbym od kawioru, potem wasz poupier de sole, a na koniec truskawki. Jest tylko problem z zupą. Proszę mnie wybaczyć, ale uważam, że consomme madrilène jest trochę zbyt pospolita.
Oh, I knew he was up to something.
Wiedziałam, że on coś knuje.
Bless his devious little heart.
Znam jego przebiegłą duszyczkę.
He knows how much I love surprises.
Wie, jak bardzo lubię niespodzianki. Może ja też przygotuję dla niego niespodziankę?
Well, maybe I'll do something special for him, too. I'll buy myself a brand new dress.
Kupię sobie nową sukienkę. Nie zepsuję ci zabawy.
I don't want to spoil his.
Masz randkę, o to chodzi?
You bet I thought he'd never ask.
Zgadłeś. Myślałam, że już nigdy mi jej nikt nie zaproponuje.
Wyglądasz cudownie. Jestem pewien, że zrobisz wrażenie na swoim towarzyszu.
Oh, right. Yes, do you really think he will?
Naprawdę tak myślisz?
Możesz mi wierzyć na słowo.
Well, I'm sure your companion will be very impressed, too.
Jestem pewna, że ty też zrobisz wrażenie na swojej towarzyszce.
Nie mogę spokojnie patrzeć, jak dobry policjant rzuca pracę z takiego powodu.
Thanks for stopping by.
Dziękuję za wizytę, kapitanie.
Change your mind.
Jeśli zmienisz zdanie, nie zmienię zdania.
I'm not gonna change my mind. Nice working with you, Castillo.
Dobrze się z tobą pracowało, Castillo.
Well, pal, somebody wants you out of town.
Stary, komuś bardzo zależy na tym, żebyś wyjechał z miasta. Ciekawe, komu?
Nie.